Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Paweł Salamucha, 30 grudnia, a więc dobry moment na podsumowanie 2014 roku pod względem inwestycyjnym w akcje. Trochę czasu mnie nie było, to prawda. Ostatnie wideo widzę zamieściłem w sierpniu, ale nie znaczy to, że nie inwestowałem przy tym czasie, tak? Musiałem po prostu zająć się troszeczkę innymi sprawami. A już nadrobię, tak? Już wróciłem, nadrobię ten stracony czas pod względem nagrywania. Myślę, że teraz już zdecydowanie częściej coś będę publikował. To tak, pokrótce. To, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, to oczywiście podsumowanie tego, co się wydarzyło w 2014 roku. Oczywiście omówienie akcji, które nadal w tym momencie posiadam u siebie w portfelu. No i oczywiście kilka zdań na temat to, co wydarzy się w mojej ocenie w 2015 roku. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Już odpalam prezentację. Zacznę oczywiście od omówienia tego 2014. Już zaczynam od wykresu WIG, jest to skala miesięczna. Początek roku złożył nam się, tutaj zaczął się odtąd. No i co można powiedzieć? Oczywiście w szerokim kontekście mamy do czynienia z trendem horyzontalnym. Jak wiadomo, jest to najgorszy z możliwych trendów, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy na akcjach, tak? Ponieważ no, akcje jesteśmy w stanie na nich zarabiać jedynie wtedy, kiedy wzrastają. Może to się odbywać tylko oczywiście, kiedy rynek jest utrendowiony do góry. I myślę, że że właśnie taki rynek obrazuje rodzaj inwestycji, jakie przeprowadziłem w tym 2014, tak? No ale zacznę od cyferek. A więc tak, cały WIG, czyli indeks, w który w skład wchodzą wszystkie spółki notowane na giełdzie papierów wartościowych, w 2014 roku zaliczył wzrost o 0,3%. Ja, można powiedzieć, 2014 rok zakończyłem również, co prawda niewielkim, ale zyskiem 4%. Tak, zrobiłem podsumowanie swojego portfela. Na koniec roku 4% skumulowany jakby zysk ze wszystkich transakcji. Jak widzicie, cały rok przekrój macie tutaj w tabelce zamieszczonej w tym miejscu. I to tylko kilka objaśnień. Tak? Tutaj oczywiście macie daty wejścia, ceny wejścia, daty, kiedy została jakby dana spółka kupiona, po jakiej cenie została sprzedana, data sprzedaży i dzisiejsza cena. Ta dzisiejsza cena specjalnie ją zamieściłem, ponieważ chciałbym Wam na jej przykładzie powiedzieć o największym kłamstwie, które jakby oferują nam po części, może nieświadomie, może z premedytacją, przedstawiciele, inwestycyjni, tak, którzy żyją z tego, że sprzedają nam jakiegoś swego rodzaju inwestycje, tak? I w momencie, kiedy mamy gorszy moment rynkowy, każą zaciskać kciuki i modlić się, lub też modlić się o to, żeby sytuacja się odwróciła, tak? Zwróćcie uwagę, że gra na giełdzie, bardzo ważnym elementem jej jest oczywiście moment zajęcia pozycji i nie wierzcie w to, że ktoś wam mówi, że o, moment w ogóle się nie liczy, bo zwróćcie uwagę, tak, że jeśli kupicie w dobrym momencie jakąś pozycję, jakieś akcje, to niesie to za sobą zarówno przywilej tego, że w sposób bardzo łatwy możecie prowadzić całą pozycję, obstawić się limitem stop i po prostu bardzo konkretnie sobie realizować zyski, tak? Ale również istotna jest gra w obronie, tak? W tej defensywie. Dlaczego? Ponieważ nie można uwierzyć w to, że akcje z fundamentu są silne, tak? Bo niestety rzeczywistość w naszym portfelu bardzo mocno może nas rozczarować. I co z tego, że będziemy przeświadczeni o jakiejś sile waloru, który posiadamy, skoro nasz portfel w tym momencie będzie zmniejszony o 50-70%. No ale jeśli już zaczęliśmy mówić o tych procentach, spółka oczywiście, która największy zysk wygenerowała, była to spółka Agroton. W ciągu jednego miesiąca zarobiliśmy 82%. Oczywiście szczegóły, czyli moment zajęcia pozycji jest tutaj określony. Jeśli ktoś chce wiedzieć, w oparciu o co została podjęta decyzja, to odsyłam do siebie na bloga. Proszę, odnajdźcie sobie ten wpis. Jest on zamieszczony 13 lutego 2014 roku, tak? Czyli w momencie, kiedy dana sytuacja działa się na rynku, tam zostało to w szczegółach opisane. Oczywiście też nie obyło się bez potknięć. Największa strata 9% spółka Asbis i spółka PKP Cargo. Tutaj w tym wypadku, jeśli czytacie moje wpisy albo oglądacie wideo, wiecie już, że jestem zwolennikiem tych nieprzekraczania 5%, jeśli chodzi o straty. Niestety rozchwianie rynku powodowało, że czasami te stopy były, że tak się wyrażę, troszeczkę rozciągane, tak? Jest to akceptowalne ryzyko, a więc tutaj nie ma specjalnie o czym długo rozmawiać, ale zwróćcie uwagę, no niestety ten zawód charakteryzuje się tym, że istnieje bardzo duży stopień pomyłek, tak? Jest taka też fajne przysłowie z Wall Street, może przytoczę je przy tej okazji, że jeśli mamy do czynienia z rynkiem byka, to każdy nasz błąd, tak naprawdę rynek z niego może nas wybronić. Ale jeśli mamy do czynienia z rynkiem niedźwiedzia, to niestety za każdy błąd zapłacimy z własnych pieniędzy. Dlatego też tutaj w tym wypadku można powiedzieć, że jesteśmy w rynku horyzontalnym, ale jeśli skupimy się już na każdej akcji poszczególnie, to zwróćcie uwagę, że na szeregu z nich wyjście i nie upieranie się, że nie, to ma silne fundamenty, oczywiście było jak najlepszą decyzją. Tak? No zwróćcie uwagę, chociażby nasz lider wzrostu, spółka Agroton, w momencie, kiedy kupowaliśmy ją 13 lutego, kosztowała 2,65 zł. Tak? W momencie sprzedaży 4,82 zł 3 marca. Dziś wyceniana jest na złoty 23. Tak? A więc zjazd, nawet jeśli byśmy wzięli pod uwagę cenę wejścia, o ponad 60%. Tak? A więc tutaj w tym wypadku nie ma co się łudzić. Tak? I to oczywiście jest jakby spójne dla większości walorów notowanych na naszej giełdzie. Zwróćcie również uwagę, że tutaj kolorem czarnym oddzieliłem te walory, które nadal znajdują się w naszym portfelu i cóż, myślę, że możemy już przejść do ich omówienia. Jeszcze tutaj slajd WIG20 też zwróćcie uwagę, bardzo szeroki trend horyzontalny. Tutaj już zaczyna się swego rodzaju zawężanie, tak? Coraz te jakby ruchy są coraz w węższym zakresie, no aczkolwiek jedna z podstawowych zasad, jeśli mamy do czynienia z trendem horyzontalnym, za żadną cenę nie należy go skracać, tak? On może potrwać jeszcze rok, a może potrwać albo zakończyć się w marcu przyszłego roku, tak? Tego naprawdę nikt nie jest w stanie przewidzieć albo określić, bo może przejdźmy już do tej, zejdźmy z tej strefy ezoterycznej, tylko trzymajmy się konkretnie, tak, giełda to są cyfry, a więc tutaj nie ma jakby tej, nie musimy jakby szukać jakichś tam zamienników. Pamiętajcie tylko jedną rzecz, jeśli ktoś Wam mówi, że w drugim kwartale 2015 roku będzie wzrost, albo z takich czy innych powodów dopiero wzrosty zaczną się od 2017 roku, trzymajcie się od takich ludzi z daleka. To uczy doświadczenie giełdowe. Ok, kolejny, znaczy zacznijmy już od omówienia naszego portfela. Zacznijmy od spółki HUTMEN. Do naszego portfela trafiła ona najwcześniej, bo w połowie lipca 2014 roku wyszliśmy po 4,53 zł. Oczywiście odpowiednia nota znalazła się na wpisie na blogu. To jest mniej więcej ten okres tutaj.
Jest to o tyle ciekawy walor, ponieważ ja, oczywiście moje założenie było bardzo konkretnie sprecyzowane, bardzo konkretnie inwestycyjne, ale w momencie, kiedy Boryszew ogłosił skup akcji, tak, że chciał skupić akcje z rynku, stał się ten walor dla mnie też elementem edukacyjnym. Tak, ja już miałem kiedyś do czynienia ze spółką, która również, na którą został ogłoszony skup. Niestety wtedy jeszcze z nieświadomości, tak, że to coś jest istotnego, nie poczyniłem żadnych notatek, w związku z tym właśnie uparłem się, że Hutmena trzymam tylko po to, żeby móc wyciągnąć wnioski. Tak? Też ogłoszenie tego skupu trafiło nam się w tym momencie i to też tłumaczy ten okres takiego jakby horyzontalnego zahamowania, nieokreślenia kierunku. Oczywiście to jest wykres w skali tygodniowej, a więc to troszeczkę czasu potrwało. To, czego się spodziewam, naprawdę nie mam żadnych oczekiwań w stosunku do tej spółeczki. Stop loss poniżej tej świeczki i zobaczymy. Możemy spodziewać się wszystkiego, tak? Czyli zarówno bardzo pozytywnego wzrostu, przynajmniej do ostatnich szczytów, albo też takiego, jak to się mówi, niejednoznacznego przebywania w przedziale 5 zł. Słuchajcie, tak jak już mówiłem, powinna ta inwestycja, przynajmniej dla mnie, ma bardziej wydźwięk edukacyjny niż zarobkowy. Tak, oczywiście kasa jest fajny zysk. Gdyby tu była strata 5%, to oczywiście bym tą pozycję zamykał, ale skoro jest zysk, jeśli coś pojawi się fajniejszego, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przejść z jednej spółki do drugiej. Nie ma takich jakby żadnego problemu z tym. A więc tutaj można jeszcze spuentuję, że na spółce HUTMEN oczywiście zalecana cierpliwość i czekamy na rozwój wydarzeń. Kolejna spółka, akcje WAWEL, świetny walor, oczywiście bardzo wysoka kapitalizacja, co w tym wypadku również niesie za sobą fajne konsekwencje. Tutaj mamy slajd w wykresie miesięcznym, zbliżenie na wykres skali tygodniowej. To jest slajd również, który zamieściłem u siebie na blogu, podczas którego pod tym slajdem informowałem, że właśnie zakupiłem akcję spółki WAWEL. Na dzień dzisiejszy również zysk 9%. Dodam tylko, że ta spółka została zakupiona 6 listopada, a więc myślę, że w 2 miesiące 9% bardzo przyzwoity zysk. Tu już wykres obecny, tak, zwróćcie uwagę, troszeczkę nam też bokiem poszło, co jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ to jest, chciałbym tylko zauważyć, że zwrócić uwagę Twoją na to, że ta spółka zjechała z 1400 zł na 900, a więc jest to klasyczna korekta. Zwróć uwagę, utrzymała się w trendzie, tak, cały czas mamy wyższe szczyty, wyższe dołki, a więc tutaj jestem pełen optymizmu, przynajmniej liczę na wzrost do ostatniego szczytu, a że inwestorzy są wzrokowcami, co potem zobaczymy, tak, jest przestrzeń. Akcje LENA 1% na minucie na dzień dzisiejszy. Tutaj piękna formacja 1, 2, 3, wykres w skali dziennej. Cóż można powiedzieć? Na pierwszy rzut oka można by było powiedzieć, że no niewykorzystana szansa, ponieważ z 4 zł i 18 groszy cena pojechała w pierwszym ruchu, dotarła do 4 zł i 50 groszy, tak? A więc można powiedzieć zysk około 9% znowu, ale mimo tych spadków one są kontrolowane. Spadki, przyczyną spadków jest oczywiście dotknięcie tego poziomu, tak? Pamiętacie, co przed chwilą powiedziałem, inwestorzy są wzrokowcami, tak? A więc tutaj w tym wypadku jest to reakcja na to, co było w przeszłości, aczkolwiek jest to spadek kontrolowany, tak? A więc na pewno trzeba mieć szacunek do niego, ale nie specjalnie się go obawiać, tak? Oczywiście nie twierdzę, że zapominamy, dalej pilnujemy tego waloru, ale nie musimy siedzieć na spinie, że o kurde, był fajny moment rynkowy, zajęło się fajnie pozycję, ciekawie to wszystko wyglądało, a teraz rynek robi nam takiego psikusa. Oczywiście może się wydarzyć, że rynek ściągnie tą cenę i pojedzie do dołu. Oczywiście wtedy będzie trzeba odpowiednio zareagować, aczkolwiek na razie jest wszystko jak najbardziej technicznie, można to fajnie wyliczyć, jest na to fajny sposób i on po prostu działa. A więc tutaj spokojnie czekamy na rozwój sytuacji. Spółka Capital, nasza świeżynka, 2,5 tygodnia temu zajęta pozycja, na dzień dzisiejszy znowu 9%, dziewiątki pięknie podciągnęły nam koniec roku. I cóż można powiedzieć, no tu na tym walorze w bardzo szerokiej skali mieliśmy do czynienia z trendem horyzontalnym na dołku. I teraz właśnie zostało zrealizowane wybicie. Jest to bardzo dobry, był to bardzo dobry moment do zajęcia pozycji. I co można powiedzieć więcej? Spodziewam się bardzo długiego ruchu do góry. Dlaczego? Bo jest taka zasada, że im dłuższy trend horyzontalny, tym bardziej istnieje większe prawdopodobieństwo, może w ten sposób, ponieważ to nie jest jakby wytyczna albo jakiś pewniak, ale istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że taki ruch, który się z niego wygenerował, z tego trendu horyzontalnego, będzie trwał bardzo długo i będzie bardzo konkretny, tak? Pamiętajcie, na giełdzie jest taka zasada, że Ważniejsze od tego, co kupujesz, jest moment, w którym to robisz. Tak? Pamiętajcie, że na KGHM-ie zarówno na tych samych akcjach możesz zarobić i stracić. Wszystko zależy od momentu, w którym kupujesz, bo jeśli rynek będzie w trendzie spadkowym albo trafisz na spadki, no to stracisz. I choćby były to świetna spółka, świetne fundamenty, to jak cena spada, no to tracisz pieniądze. Z drugiej strony, jeśli kupisz nawet spółkę takiego, powiedzmy jakaś wydmuszka, no najpopularniejsza wydmuszka w Polsce, czyli Bioton. <laughs> Podejrzewam, że u większości inwestorów uśmiech się pojawił na twarzy. Inwestorek oczywiście, panie też są lepszymi nawet od mężczyzn. Ale do czego zmierzam? Jeśli nawet kupicie spółkę Bioton w momencie, kiedy jest ruch do góry na tej spółce, no to się po prostu zarabia. Ważnym elementem, który decyduje o bezpieczeństwie, jest oczywiście wolumen i o tym nie należy zapominać, no ale nie wchodząc w szczegóły dla tej spółki, myślę, że spółka Capital najlepsze jeszcze przed nami. I ostatni walor na naszej liście, czyli Action. Tutaj też pojawiła się informacja u mnie na stronie, że tutaj akurat tą spółeczkę wynalazł jeden z moich obecnych, no, nazwijmy uczniów albo współpracowników, ponieważ no, zawód inwestora to jest bardzo indywidualna sprawa, więc wiadomo, na początku, kiedy przekazuję tą wiedzę, jest to forma nauczyciel i uczeń, jednak w momencie, kiedy już taki inwestor jakby sam zaczyna szukać, analizować, no to wtedy już mamy układy partnerskie, to tak się wyrażę, tak? A więc tutaj właśnie jeden z chłopaków odnalazł bardzo, bardzo fajną pozycję. Ja już ją oczywiście z premedytacją wykorzystałem. Wejście, znany schemat. Na dzień dzisiejszy skromny, bo 2% zysk, ale myślę, że będzie to jedna, oczywiście bez specjalnego przechwalania, ale myślę, że to będzie jedna z ciekawszych inwestycji na najbliższe miesiące, ponieważ tutaj bardzo dużo rzeczy się złożyło technicznych, tak, nie napalając się w bardzo sposób bardzo taki zdecydowany, tak, zajęcie pozycji po 45 zł i za ten moment 2% zysku. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o bieżącą sytuację. To, czego się spodziewam w 2015 roku, to tak jak wspominałem w połowie tego wideo. Nie dajcie sobie wkręcić, że drugi czy trzeci kwartał będzie tym, który zadecyduje o przyszłych losach giełdy. To jest oczywiście bzdura. Od takich ludzi trzymajcie się z daleka. Jest fajne, znowu oparte na statystyce, przysłowie rodem z Wall Street. To przysłowie przytoczyłem na początku 2014 roku, przepraszam, jeśli sobie odnajdziecie te wpisy dotyczące rajdu Świętego Mikołaja, tam to przysłowie się znajduje, dotyczy ona miesiąca stycznia i tu dla Was jakby zadanie, jeśli chcecie pod względem statystycznym oczywiście starać się przewidzieć albo przygotować do tego, co może nam sprawić 2015 rok, to powiem tylko, że styczeń w tym kontekście jest kluczowy. A o co z tym chodzi? Zamieściłem taką informację u siebie na wpisie w styczniu 2014 roku i do zapoznania się z tym artykułem Ciebie serdecznie zapraszam. A na dzień dzisiejszy z mojej strony to wszystko. Mogę już tutaj zminimalizować tą prezentację. Żegnam się i życzę udanej imprezy sylwestrowej i obiecuję, że na pewno teraz już z większą częstotliwością te filmy będą pojawiały się na moim blogu. Dzięki bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia. Cześć.